Witamy serdecznie w gospodarstwie biodynamicznym Juchowo Farm, którego właścicielem jest Fundacja imieniem Stanisława Karłowskiego. Jesteśmy tu na terenie województwa zachodniopomorskiego, nad jeziorem Juchowo, pomiędzy takimi miasteczkami jak Szczecinek i Borne Sulinowo. Nasze gospodarstwo jest wielkim gospodarstwem, w którym uprawiamy wszystkie gatunki zbóż, w tym dwa stare, z których jesteśmy szczególnie dumni, samopsza i orkisz. Oraz prowadzimy hodowlę bydła mlecznego, gdzie mamy wspaniałe mleko na bazie siana, z którego produkujemy sery, twarogi, a więc codzienne przysmaki. W gospodarstwie naszym organizujemy warsztaty edukacyjne dla dzieci, młodzieży, dorosłych, krótko mówiąc od seniora do przedszkola. Warsztaty od ziarna do chleba, gdzie możemy poznać drogę od zasiewu do produktu końcowego, którym jest wspaniały chleb. Zapraszamy zarówno dzieci, jak i dorosłych po to, żeby uświadomiły sobie, skąd na ich stole codziennie bierze się chleb. Jeśli tę drogę poznamy, to na pewno nie wyrzucimy ani kawałka chleba do śmietnika, bo wiemy, że za tym stoi ogrom ludzkiej pracy, do tego ziemia, która daje nam możliwość uprawy tych zbóż, daje z siebie wszystko. Produktem finalnym takich działań edukacyjnych są bułki, chałki czy też chleb.
Dzieci czy też młodzież, przyjeżdżając do naszego gospodarstwa, ma okazję wcielić się w rolę dobrego gospodarza, nakarmić nasze cielęta, krowy, czy też kozy, owce, tym samym poznać codzienne życie gospodarstwa, w gospodarstwie codzienne pracę gospodarza i docenić później te wszystkie produkty zwierzęce, które trafiają na nasz stół. Jajka, mleko, śmietana, sery czy też mięso. Dzięki zwierzętom możemy też użyźniać nasze pola, na których potem rosną wspaniale w sposób naturalny, bliski natury, zboża, a także warzywa. Podstawowe produkty, które potrzebujemy w naszej codziennej diecie. W naszym gospodarstwie uprawiamy też szereg podstawowych warzyw, jak marchew, ziemniaki, buraki, kapusta, ogórki, cebula. Uprawiamy to w sposób naturalny, w zgodzie z naturą. W związku z tym bez chemii. A to oznacza pracę ręczną, pielenie, pielenie, pielenie. Pomaga nam w tym młodzież będąca na praktykach, poznając jednocześnie tę drogę z pola na stół. Plony nasze zużywamy w dużej części naszej kuchni i w naszym przetwórstwie, a nadwyżki sprzedajemy. Sprzedajemy w regionie, ale też poza regionem, jako warzywa najwyższej jakości. Warzywa z certyfikatem uznawanym na terenie całej Europy.